Szrapnele w lasach rozdzierają w strzępy jesień. W polu tropi zające samolot myśliwski. Jest to pejzaż pogardy dla człowieka, więc nie ma tu ludzi. Ja jestem tylko drzewem w nocnym lesie i rozsypuję suche złoto liści na kompanię, co śpi, aby Bóg jej nie budził. W dalekiej stronie, w lesie zielonym, smoleńskim, ziemia zadrżała, ziemia wydała, ziemia truchleje i jęczy. I stanęli oko w oko przeciw sobie dwaj zbrodniarze przy otwartym grobie. Wydobyli biedne truchła z trupich gniazd, policzyli, odmierzyli dziesięć warstw. Otworzyła czarna ziemia nieme usta i pobledli dwaj katowie jako chusty.
Przeczytaj rejestr katyński. Imiona, martwe wyrazy. I zmów litanię za wszystkich, bez ust, bez oczu, bez twarzy. Cyfra kamieniem milczeniem śmierć przywaliła okrutną. O usta, których już nie ma, jakże wam krzykiem wybuchnąć.
W dni nasze kruche i drżące, niech wspólny los nasz uniesie ostatni gest konających, zdradzonych w katyńskim lesie.
Cóż ci mam pisać, jedyna, kochana? Jakie przesłać wyrazy, jakie dobrać słowa, aby krwawić przestała twego serca rana. Ach, gdybym chociaż wiedział, że żyjesz, żeś zdrowa. A gdybym tylko wiedział, co ja myślę, Boże. Czy syn, czy wy tam wszyscy i czy chociaż razem. Tak, wiem, że twój niepokój, stokroć gorszy może, będzie śledził lękliwie za każdym wyrazem.
Bardzo ucieszyłeś nas wiadomością o sobie. Tośmy się dowiedzieli, gdzie przebywasz i zdrów jesteś. Ja jestem w domu, jak i reszta braci. Oprócz Selwka, bo on też jeszcze nie wrócił z niewoli z Z S R S, jest w Krzywym Rogu. Co u nas słychać, trudno zrozumieć. Dwa razy już nas wysiedlono z kolonią całą z Kabarowiec. Ale do marca zostawią nas tutaj. A w marcu znowu mają nas wysiedlić na zachód czy na wschód. Nie wiadomo.
Wiatr groby rozdarte liże, ślad zasypuje morderców. Módlmy się smutni pod krzyżem o prawo do własnej śmierci.
Moi drodzy, uczestnicy konkursu, każda rocznica zbrodni katyńskiej skłania do refleksji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, czyli osiemdziesiąt lat temu, Sowieci dokonali zbrodni ludobójstwa na przedstawicielach elit państwa polskiego. Skala zbrodni była ogromna. Sowieci ukryli ponad dwadzieścia dwa tysiące zamordowanych osób w bezimiennych grobach rozsianych po Związku Sowieckim w Bykowni, Katyniu, Miednoje i Piatichatkach oraz w nieznanych nam jeszcze miejscach.
Konkurs, mając na uwadze skalę zbrodni oraz znaczenie i rolę zamordowanych dla Polski, postanowiliśmy nazwać Polskie serce pękło. Katyń tysiąc dziewięćset czterdzieści. Tytuł otworzył przed uczestnikami możliwość zaprezentowania wiedzy i przemyśleń na tytułowy temat w różnych formach prac pisemnych oraz plastycznych. Nie było więc dziełem przypadku, że wpłynęły rozprawy naukowe, opowiadania, eseje, wywiady, małe formy teatralne, listy oraz utwory poetyckie. Wśród prac plastycznych epatowała różnorodność w ujęciu tematu. Moją ogromną radość wywołała nie tylko frekwencja w konkursie, blisko siedemset prac literackich i plastycznych młodych autorów z całej Polski, ale i bardzo wysoki poziom twórczości. Wasza pomysłowość i kreatywność jest godna najwyższego uznania. Nie sposób w tym miejscu nie wspomnieć i o tym, że wszyscy uczestnicy konkursu wykazali się szczegółową wiedzą na temat zbrodni katyńskiej. Z lektury konkursowych prac zapamiętałam kilkanaście celnych myśli, które znalazły się wśród konkursowych rozważań. Przytoczę choć kilka z nich. Katyń. Co pomyśli osoba, która przeczyta to słowo? Miejsce, Rosja, zbrodnia, tragedia, sekrety, może nawet telewizja. Rzadko kto pomyśli człowiek. A człowiek w Katyniu był najważniejszy, bo stał po obu stronach. I kolejna myśl. To właśnie my, młodzież wolnej Polski, członka NATO i Unii Europejskiej, musimy pamiętać i upominać się o prawdę. Bez prawdy historycznej narody tracą swą tożsamość. Katyń musi ostrzegać przed złem totalitaryzmu i nienawiścią, przed działaniami podstępnymi i kłamstwem. I wreszcie polskie serce pękło. Odrodzona teraz Polska, wolna od wojny i walki zbrojnej, nie zapomni nigdy o ofiarach zbrodni katyńskiej. Każda z nich, a było ich ponad dwadzieścia dwa tysiące, miała serce przepełnione miłością do kraju, otwarte na bóle i cierpienie, które biło współgrając ze słowem Polska. Fragmenty te jakże wymowne skłaniają nas do refleksji i nakazują wieczną pamięć o bohaterach i katach tej zbrodni. A teraz wspólnie z członkami Komitetu Honorowego przedstawimy wyniki konkursu, na które wszyscy z pewnością czekają.
Mam przyjemność poinformować, że w konkursie katyńskim mamy wiele nagrodzonych osób. Spośród nich wyróżnienie i miejsce dziesiąte otrzymała praca Marka Chudasza, ucznia Publicznego Technikum numer cztery imieniem rotmistrza Witolda Pileckiego w Opolu. Miejsce dziewiąte uzyskał Jakub Chmielewski z Zespołu Szkół numer dwa imieniem Mikołaja Reja w Kraśniku. Ósme miejsce zdobyła Adriana Pawłowska, uczennica Zespołu Szkół Budowlanych imieniem Wojska Polskiego w Legnicy. Gratuluję wszystkim uczestnikom wyróżnionym i zwycięzcom tego konkursu. Cieszę się, że mimo trudnych czasów wzięliście udział w konkursie, który przypomina o naszych przodkach, tych, którzy walczyli, ginęli za wolną Polskę. Dziś spokojnie możemy powiedzieć, że polskie państwo i naród przetrwa, jeżeli ma takich młodych obywateli.
Szanowni Państwo, mam przyjemność przedstawić laureatów konkursu Polskie Serce Pękło Katyń tysiąc dziewięćset czterdzieści. Ich prace zostały wysoko ocenione i wyróżnione. Siódme miejsce zajęła Weronika Drozdowska, uczennica Zespołu Szkół numer dwa imienia Unii Europejskiej w Rypinie. Szóste miejsce zajął Wojciech Mizgalski, uczeń czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa w Szczecinie. Piąte miejsce zajęła Dominika Buczek, uczennica siódmego Liceum Ogólnokształcącego imienia Zofii Nałkowskiej w Krakowie. Czwarte miejsce zajęła Wiktoria Nowosielska, uczennica Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imienia Mikołaja Kopernika w Siedlcach. Drodzy laureaci i uczestnicy konkursu, każda z wymienionych prac charakteryzowała się niezwykle wysokim poziomem. W bardzo poruszający i różnorodny sposób przedstawiliście ogrom tragedii, jaką dla naszego narodu była zbrodnia katyńska. Dziękuję za udział w konkursie oraz gratuluję zdobycia wyróżnień. To niezwykle ważne, że jako młode pokolenie pielęgnujecie pamięć o dramacie, jakim była zbrodnia katyńska. Przez wiele lat próbowano wszelkimi sposobami wymazać ją ze świadomości Polaków, a temat ten oficjalnie nie istniał w przestrzeni publicznej. W bezimiennych mogiłach spoczęło dwadzieścia dwa tysiące Polaków. Wśród nich było kilka tysięcy funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Granicznej oraz żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza. To dzięki takim konkursom pamięć o polskich bohaterach jest pielęgnowana wśród kolejnych pokoleń Polaków. Gratuluję wszystkim uczestnikom oraz nagrodzonym.
Moi drodzy, poznaliśmy już siedmioro z Was, tych, którzy otrzymali wyróżnienia. Teraz przypadł mi w udziale zaszczyt przedstawienia najlepszej trójki literackiej wyłonionej przez jury konkursowe. Miejsce trzecie za bardzo dobrą pracę uzyskała Emilia Golenia z Rzeszowa. Gratulujemy, Emilio. Miejsce drugie Zajął Maksymilian Wiśniewski z Warszawy, któremu również serdecznie gratulujemy. Miejsce pierwsze otrzymała praca Kacpra Burzyńskiego z Koluszek. I pozwólcie, że fragment tej pracy niezwykle wzruszającej przeczytam wam teraz. Nie będę kazała wam się domyślać, kim jestem. Nazywacie mnie śmiercią. Wy zaś nie musicie mi się przedstawiać. Znam was doskonale. Przede mną nie ma ucieczki. Zdarzyło mi się jednak kiedyś, że obserwowałam ludzi pędzących na spotkanie ze mną, niemal spoglądających mi w oczy, którzy choć czuli na karkach mój lodowaty oddech, wciąż wierzyli, że mi umkną. Widziałam ich wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego. Zabrałam ich wszystkich. Szli dumnie z uniesionymi głowami i jeszcze odwracali spojrzenia z tęsknotą w stronę ojczyzny. Katyńczyk jeszcze przez chwilę stał zlękniony, gdy jego ciało bezwładnie osunęło się do dołu. Jeszcze przez moment nie wiedział. Podeszłam do niego i nasze spojrzenia po raz pierwszy się splotły. Musieliśmy już iść, a gdy się rozstaliśmy, miałam wrażenie, że to nie skrzydła anioła go unoszą, lecz orła białego. Wiecie, czego się bał? Nie mnie, nie tego, co po mnie. Stał nad zbiorowym grobem i martwił się o swoich uczniów, o swoje dzieci, o żonę. Lękał się też tej mogiły. Obawiał się, że przepadnie po nim wszelki ślad, wszelka pamięć zostanie z nim zakopana. Nikt nie dowie się, jaki spotkał go los. Po latach nikt nie będzie o nim pamiętał. O nim i o tysiącach pomordowanych. O białych orłach, które już nigdy nie wróciły do gniazd. Pamiętam wszystkie twarze, a wy? Czy pamiętacie o nich? Umarli, lecz żyją w waszych sercach, dopóki o tę pamięć dbacie. Wspomnijcie ich czasem. Nie pozwólcie, by zmarli na zawsze razem z wami. Polacy, pamiętajcie, sami zaś żyjcie, spędzajcie czas z bliskimi i wykorzystujcie dany wam czas. Bądźcie blisko siebie w trudnych chwilach i kochajcie się. Nikt z was nie wie, kiedy znów przyjdę. I nie dajcie umrzeć tym wartościom, które wyznawali pomordowani w Katyniu. Zawsze miejcie wiarę, zawsze utrzymujcie nadzieję. Miłość niech was prowadzi, tak jak ich, do końca.
Katyńczyku, oddzielono cię od ziemi twojej i zabrano Polsce niczym dziecko matce. Ty jednak nie zwątpiłeś nigdy i Polska nie zwątpiła w twój powrót. Wypatrywano cię z utęsknieniem, ale już nie wróciłeś. Choć cię wydarto z tego świata, żyć będziesz wiecznie. Żołnierzu, co miałeś być zapomniany, jesteś tu z nami.
Wyróżnienie za dziesiąte miejsce edycji plastycznej konkursu katyńskiego otrzymuje praca Wiktorii Krekory, uczennicy Zespołu Szkół imienia Jędrzeja Śniadeckiego w Pionkach. Serdecznie gratuluję nagrodzonej. Wyróżnienie za dziewiąte miejsce otrzymuje praca Patryka Kowalewskiego, ucznia Zespołu Szkół Zawodowych imieniem generała Józefa Bema w Węgorzewie. Serdeczne gratulacje. Miejsce ósme. Praca Jana Kukli, ucznia Zespołu Szkół Licealnych i Ekonomicznych numer jeden w Warszawie. Serdecznie gratuluję. Konkurs katyński osiemdziesiąt lat po dokonaniu tej zbrodni przez oprawców sowieckich przekreśla te dążenia tych, którzy do, te, do tej zbrodni doprowadzili i ją wykonali. osiemdziesiąt lat później kolejne pokolenie Polaków, polska młodzież już w wolnej, niepodległej Polsce w zbrodni katyńskiej szukała inspiracji do swych prac plastycznych, literackich. Otrzymaliśmy wiele bardzo dojrzałych prac i to dowodzi, że ten zamysł oprawców, żeby Polski niepodległej nie było, się nie powodził.
Wy, młodzi ludzie biorący udział w konkursie Polskie Serce Pękło Katyń tysiąc dziewięćset czterdzieści, pokazujecie, że tragiczne karty polskiej historii są dla was ważne, mimo upływu osiemdziesięciu lat. Jesteście nowym pokoleniem, które troszczy się o prawdę i pamięć historyczną, spełniając w ten sposób obowiązek wobec poległych bohaterów. W pracach nadesłanych na konkurs widać wasz talent, wrażliwość oraz wysiłek wykorzystany w ważnej oraz potrzebnej inicjatywie. Dziękuję za wasze zaangażowanie i patriotyzm. Wyróżnienie za siódme miejsce w kategorii plastycznej otrzymuje Aleksandra Kłosowska. Szóste miejsce zdobył Maksymilian Fedyna. Piąte miejsce przypadło Magdalenie Tkacz. Natomiast czwarte miejsce zdobyła praca Wiktorii Jędrzejczyk. Gratuluję wyróżnionym.
Na ustach nasze imiona. Ich mózgi przekazały nam mądrość, serca miłość, ręce dobroć. Męczeńskie mogilne połączenie kości dało nam siłę czekania na sprawiedliwość.
A teraz mam przyjemność zaprezentować najlepsze prace plastyczne. Trzecie miejsce uzyskała praca zespołowa autorstwa Sabiny Żaby oraz Kingi Gucwy z Zakliczyny. Bardzo Wam, dziewczyny, gratuluję. Miejsce drugie otrzymuje Emilia Gurtowska z Warszawy. Również serdeczne gratulacje. A zwycięska praca jest autorstwa Zuzanny Pijewskiej z Włoszczowy. Praca Zuzanny Pijewskiej stanowi wykreowanie symbolu zbrodni katyńskiej. Zaprojektowaną przez autorkę kartkę wypełniają naklejone w równych rzędach fotografie osób o nierozpoznawalnych rysach twarzy. Ich fragmentarycznie uchwycone postacie przesłonięte zostały segmentami układanki, puzzle, gry, która do dziś nie utraciła swojej atrakcyjności. To umiejętnie wykrojone kawałki białego kartonu tak ułożone, że nie można ich połączyć w jedną całość. Czy to paradoks? Czy to prawdziwe puzzle? Nie. To plastyczny odpowiednik kłamstwa katyńskiego, które przez pięć dekad służyło zacieraniu prawdy o zbrodni ludobójstwa dokonanej przez funkcjonariuszy N K W D na rozkaz Stalina. W tym miejscu chciałabym pogratulować wszystkim laureatom. Gratuluję osobom wyróżnionym i nagrodzonym. Gratuluję wszystkim uczestnikom konkursu. Bardzo Wam dziękuję za wysiłek włożony w przygotowanie prac konkursowych i mam nadzieję, że będziemy mogli kontynuować w przyszłym roku ten konkurs, a jego finał będzie mógł się odbyć w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, a my będziemy mogli się wszyscy spotkać. Jeszcze raz serdeczne podziękowania i gratulacje.
Drodzy laureaci, wyróżnieni i uczestnicy konkursu. Serdecznie dziękuję Wam za uczczenie osiemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Jej ofiarą padły dwadzieścia dwa tysiące obywateli Rzeczypospolitej, elita odrodzonego państwa. Byli to oficerowie Wojska Polskiego, żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariusze policji, urzędnicy i inni, których Sowieci pojmali jako jeńców wojennych i uwięzili z przyczyn politycznych. Dochowali oni wierności ojczyźnie, dlatego bolszewickie kierownictwo zdecydowało się ich zgładzić, a N K W D zrealizowało ten ludobójczy plan.
Walka o niepodległość Polski była zarazem walką o prawdę o tym, co wydarzyło się w Katyniu, Charkowie, Twerze, Kijowie, Mińsku i innych miejscach kaźni. Wolność i prawda złączyły się nierozerwalnie w naszej historii najnowszej, a kłamstwo było zawsze narzędziem zniewolenia. Również dziś, kiedy znów mamy własne suwerenne państwo, pielęgnujemy pamięć o bohaterach, którzy woleli zginąć niż zdradzić ojczyznę. Ich etos i dziedzictwo są fundamentem naszej narodowej tożsamości. Pozostawili nam wzór pracy dla odrodzonej wolnej Rzeczypospolitej. Dali przykład dzielności w walce o niepodległą i męstwa w jej obronie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym i tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Są też przykładem odwagi i niezłomności wobec terroru sowieckich okupantów. Ten wzorzec przekazujemy z pokolenia na pokolenie, aby nadal inspirował nas, Polaków, do budowania silnej, bezpiecznej, niepodległej Rzeczypospolitej. Dlatego chcę również serdecznie podziękować organizatorom konkursu za przeprowadzenie go mimo tak szczególnych warunków. Tegoroczne obchody katyńskie wszyscy wyobrażaliśmy sobie i planowaliśmy inaczej. Pamięć o historii znów jednak splotła się z nieprzewidzianymi wydarzeniami współczesności. Tak było już dziesięć lat temu, kiedy w drodze na uroczystości doszło do katastrofy smoleńskiej i siedemdziesiątą rocznicę Katynia obchodziliśmy w atmosferze żałoby narodowej po tragicznej śmierci prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego i towarzyszących mu członków polskiej delegacji. A teraz osiemdziesiąta rocznica zbrodni katyńskiej przypadła na czas epidemii koronawirusa. Tym goręcej chcę pogratulować uczestnikom konkursu. Dziękuję każdemu z Was za to, że podjęliście wyzwanie i wbrew trudnościom obecnego czasu stworzyliście prace plastyczne i literackie upamiętniające ofiary zbrodni. Gratuluję zwycięstwa laureatom, gratuluję wyróżnionym otrzymanych nagród, ale gratuluję też wszystkim, którzy zdecydowali się wziąć udział. To piękny dowód dojrzałości i pamięci o narodowych bohaterach, który budzi moje najwyższe uznanie. Życzę Wam, aby ten wysiłek przyniósł dobre owoce, przyczyniając się do umacniania miłości ojczyzny oraz czci dla tych, którzy służyli jej wiernie do samego końca. Wierzę, że także i Wy będziecie ich naśladować w swoim dorosłym życiu, wytrwale pracując dla Rzeczypospolitej. Gorąco życzę też nam wszystkim, abyśmy już wkrótce mogli znowu spotkać się na uroczystościach państwowych i razem złożyć hołd naszym wspaniałym rodakom. Chwała bohaterom! Wieczna cześć poległym za niepodległą Polskę!